No i tutaj dwa gatunki. Małż zielony, pochodzący, niektórzy go nazywają zielonym ze względu na ten wzór. On pochodzi z Tajlandii, z Wietnamu, z Chin, czyli z Azji Południowo-Wschodniej. Tutaj ciekawie, bo w tej chwili on się przemieszcza i wystawił nogę. To się rzadko zdarza, bo zazwyczaj po prostu przez nogę i trafił na tego większego świderka, jednego ze ślimaków. Uczę się, także nie powiem Wam, jaka to jest nazwa tego akurat gatunku. No a, patrzcie, jeden i drugi się rusza. Natomiast tutaj jest jeszcze drugi osobnik małża. Mam nadzieję, że one nie zaszkodzą, bo larwy małży, jak wiecie, oprócz małży żółtej, która bywa w akwarystyce, jest dosyć ciekawa i larwy rozwijają się w płaszczu osobnika matecznego, rodzicielskiego. Te akurat są rozdzielnopłciowe i po produkcji jajeczek, właściwie to powinienem umieścić tu jedną, larwy osiadają w skrzelach ryb, tam pasożytują i dzięki temu, mimo to, że małże, jak widzicie, są dosyć powolnymi zwierzętami, chociaż nie mogę powiedzieć o tym moim małżu, on jest niesamowicie potrafi się przemieszczać po całym zbiorniku. Chyba już jedną rundę dookoła odbył, także można widocznie też w ten sposób funkcjonować. Tutaj też macie, o, mojego raczka, który przeskoczył. Myślałem, że go już nie ma, dzisiaj się trochę rano przestraszyłem, ale raczek funkcjonuje i jest. No i teraz taka ciekawostka, tutaj noga małża wystawiona. Próbuję przeskoczyć przez tego ślimaka. Ciekawy jestem, jak rozwiążą ten problem. Ten świderek jest dosyć długi, duży, potężny. Także no, jest to potężna przeszkoda dla tego małża. Nie wiem, jak to będzie, jak się to skończy. W każdym razie, no jak widzicie tutaj próbuję dzielnie ten mój małż sobie z tą przeszkodą poradzić w postaci ślimaka. No i tyle. A ślimak też żeruje i jest bardzo aktywny. Też już właściwie druga runda. Dwa takie ślimaki mam tutaj w akwarium. Jeśli będę, a będę robił ten drugi baniaczek, no to jeden z nich powędruje do tego drugiego baniaczka, a jeden zostanie tutaj.
No i najprawdopodobniej jeden z tych małży również trafi do zbiornika sąsiedniego, do drugiego zbiornika, no i tam będzie funkcjonował chyba. No ten drugi się spłoszył, bo coś go rusza i powoli zamyka swoje połówki. Natomiast ten, jak widać, w najlepsze podróżuje. No, przesuwają. Wespół zespół. Taranują. No, uczę się tych zwierząt, uczę się postępowania z nimi. Miejmy nadzieję, że jak najmniejszym kosztem staram się być delikatny i patrzeć na ich potrzeby. Zobaczymy, jak to będzie, jak mi się uda w ogóle. To wszystko. Oła. Walka słoni. Jak na ósemce. Właściwie wyścig słoni, to jak na ósemce albo na dwójce. No, teraz nawet po zakazie wyścigów słoni, jadąc w kierunku Białegostoku, mimo wszystko nadal widziałem kierowców, którzy się do tego zakazu nie stosują. No i czasami blokują. A to rzeczywiście przypomina wyścig słoni. Tak jak tutaj mamy te dwa okazy, które starają się wspólnie w jakiś sposób. No i raczek.
No i tam widzieliście rozborę borneańską. Na samej górze mignęła. Jest ich cztery. No dwie zginęły niestety w filtrze. Jedna z nich, trzy, pływa sobie w toni wodnej, a jedna uparcie trzyma się. No one są jeszcze chyba małe, tak mi się wydaje, mimo że to są niewielkie, mikroskopijne rybki, jedne należące do najmniejszych mikrorasbory, które tutaj mam, i rasbory borneańskie. No to właściwie należą do ryb karpiowatych, także no powiedzmy w dużym cudzysłowie moje karpie tutaj. Jedne zielone, drugie czerwone i one sobie tutaj funkcjonują. Natomiast tamta mała chyba ma zakodowane, że się musi w takim okresie, powiedzmy młodości, trzymać po prostu w miejscach bezpiecznych. A takie miejsca bezpieczne stwarzają rośliny i ona tak, jak ją obserwuję cały czas, funkcjonuje właśnie w tym miejscu. No jak widzicie, ślimacik też jest ciekawy świata.